Dzisiaj tak typowy filmik związany bardziej z instrukcją, czy warto zainwestować po prostu w złomowisko. Będąc szczerym, z mojego punktu widzenia, jakbym miał to patrzeć, złomowisko jest miejscem, które no, po części się opłaca, ale z drugiej nie. O co chodzi? W sensie, na przykład, czy jeżeli się kupi na przykład złomowisko te najdroższe złomowisko, mianowicie jeżeli chodzi o lokalizację, to tutaj jest w tym miejscu, jakby ktoś był ciekawy. I powiem tak, jeżeli chodzi o spłacenie tego złomowiska, strasznie długo to zajmuje i ciężko jest odrobić na tym pieniądze. Ale uznajmy, że jesteście sobie zaciekawieni, na przykład jak to się je, jak to funkcjonuje, co nie, to złomowisko to na przykład gdzie to się kupuje takie złomowisko, jakby ktoś chciał, nie? Tak, wchodzi się oczywiście się w internet, wchodzi się w Maze Bank chyba? To chyba było tutaj. Tak, to będzie tutaj. I się szuka właśnie tej ikonki. Tutaj można sobie na przykład kupić rzeczy, nie? Na przykład można sobie kolor, zniżki branżowe, wóz holowniczy, sejf ścienny, pracownicy. Ja teraz pokażę, jak to wygląda na innych, jak wyglądają te obrazki mniej więcej, jak to wygląda. Na przykład uznajemy, że chciałbym kupić to co? Na przykład mogę mieć sobie kolor, zniżki te branżowe to takie typowe podnośniki. Wóz holowniczy to na przykład, jeżeli chodzi o te dwa samochody, to one nie mają w ogóle żadnego znaczenia, one się tylko różnią kolorem. Że to po prostu jest nówka sztuka, w ogóle nieśmigana, wszystko pięknie, a holowniczy gruchot to taki żadny. Pracowników natomiast warto mieć, tylko 625 tysięcy nie kosztuje, więc w cholerę dużo. Ale teraz wszystko fajnie powytłumaczam. W sensie w złomowisku da się zarabiać sobie na dwa sposoby. Przez to właśnie ten pojazd, albo można też pójść tylko komputerkę robić sobie tam przygotowania. Ale na początek będę mówił o tym samochodzie. Jak się wsiądzie tego samochodu, może ruszyć na jakieś zlecenia. Mianowicie tak, są tutaj tylko dwie opcje. Pierwsza na przykład rozpocznij usługę holowniczą i druga przemaluj wóz holowniczy. Ale zanim zacznę ruszać, to od razu też wytłumaczę jedną kwestię tutaj. Tutaj gdzieś mam babkę jedną, a tam jest dalej chłop, nie? To są takie miejsca na postawienie pojazdów. Jak nie ma właśnie tych ramp holowniczych, to nie będę mógł robić pracy tym holownikiem. I jak będę te prace holowniczej, ten holownik cały, to po prostu będzie mogła, można od razu wtedy jechać i robić akcję, że dostarcza się samochody takie z No po prostu zleceń typu, że się jedzie, się odbiera samochód, potem się tu dostarcza, na części się go rozbiera. Tylko że wtedy bez tych pracowników to trwa gdzieś tak około 95 minut, nie? A pracowników trwa to jakieś 45 minut. No ale cóż, jak taka robota wygląda, nie? Mianowicie. To zaraz pokażę, nie? Bo ta robota jest dosyć łatwa, nie jest jakoś skomplikowana. I od razu jakby ktoś był ciekawy, czy jest ryzyko, czy jest ryzyko takie, że na przykład jak jedzie się takim wozem, że gracz będzie atakował po prostu bo chce jakąś kasę czy coś. Nie, nie ma takiego ryzyka. W sensie, gracz wciąż może atakować, nie? Ale w ogóle taka ciekawostka, tutaj zawsze jak jedzie tym samochodem po dostarczeniu jakiegoś auta, to zawsze włącza się muzyka country. I w sumie tak. Nie ma ryzyka, że gracz się zainteresuje, o, jedzie gościu holownikiem, widzę, że jest kasa i RP za ten pojazd, to go rozwalę, nie? Nie. Tutaj po prostu jest tak, że jedziecie holownikiem, to macie na to wywalone i nikt wam nic złego nie zrobi. Jest typowo chillera. Chociaż jak są oczywiście jacyś griperzy czy coś, to rozwala wam po prostu nawet tak dla czystej przyjemności, nie? No i w sumie to jest ciekawe, ten pojazd nie jest tak łatwo do rozwalenia, jakby się można było spojrzeć na niego, typu na przykład z fabularki, bo ten pojazd nawet wytrzyma do 3 rakiet, nie? I w sumie z tego, co chyba się orientuję, to jak będę przejeżdżał ludzi tutaj podczas jazdy, to że policja mnie nie zaatakuje. Co najwyżej, jak jadę w policjanta. Tutaj może być taka sytuacja, że po prostu będzie mi policja goniła. A, tutaj ciekawostka. Tutaj jak widać mam ładnego ocelota, który spokojnie sobie stoi, wszystko z nim, wszystko dinga, banga, jest wszystko git, nie? Tylko powiem też taką ciekawostkę, no. Są trzy typy aut, jeżeli chodzi o holowanie. Auta właśnie takie ala ocelot, które są w pełni funkcjonujące, są pięknie wyglądające, które nie mają żadnych wad ani jakichś tam negatywnych rzeczy. Są takie dwa jeszcze inne typy aut. W stylu gruchot i zardzewiały samochód. Zardzewiały to taki po prostu, że ma rdzę na sobie po całym aucie, tej blachy jest cała rdza. A gruchot to taki stary samochód, który po prostu ledwo zipie i po prostu trzeba go odholować, nie? No ale w sumie jak mówię o tych trzech autach, czy to ma też jakąś różnicę? Tak, ma to pewną też różnicę. Na przykład jak dostarcza się gruchota, dostaje się najmniej pieniędzy za dostarczenie danego auta. A jeżeli chodzi o zardzewiałe, to taka średnia ilość, a takie auto teraz jak ja wożę, to jest największa ilość. A, i jakby ktoś się bał, że na przykład, nie wiem, ktoś wpadnie w poślizg, walnie tym autem, szyby wybiją się, drzwi popadają, coś w tym stylu, to nie trzeba się martwić o to auto, bo tak naprawdę to jak się jedzie tym autem, to nawet można to auto, nie wiem, powyrywać mu wszystkie części. I taki jak dostanie się pełną wypłatę za to auto.
Tylko właśnie, jeżeli chodzi o wypłatę, tutaj nie ma systemu takiego, że o, to znaczy auto, no to zostanę pieniądze. Nie. Najpierw te auto leci typowo pod te ala maszyny holownicze, takie te podnośniki, nie? Potem ci pracownicy, tam oczywiście muszą też 45 minut tam pracować i po 45 minutach, nawet jak nie ma nas w grze i na przykład siedzimy sobie na YouTube, jak siedzimy na konsoli sobie oglądamy YouTube, czy też siedzimy na PC na przykład, to coś innego robimy, to po prostu ten czas leci i po pewnym czasie te auto da nam pieniądze i zyskamy na tym sobie jakiś zarobek. Więc w sumie to spoko nawet kwestia, taka minimalna zarobkowa. Czyli to jest taka fajna rzecz, też są miejsce, tu są darmowa apteczka, benzynka. Takie też powiem takie ciekawostki, bo mniejsze, tu są mniej ważne, jeżeli chodzi o ten biznes. Tutaj ma się bongo, przekąski. Tu jest ciekawostka, bo na przykład tutaj jak są te figureczki, to chociażby o te, jeżeli chodzi o te zadania na przykład z tego DLC-ka, na przykład te Chop Shopa, nie? Na przykład uznajmy, kradzież pojazdu kontenerowiec, Tuganowie, gangster i jeszcze było jedno, o tutaj o, chyba dodatkowy wysiłek, coś takiego było. Że jak zrobicie chyba jakieś 4 te zadania główne, to dostaje się takie, o takie mini nagrody, nie? Tutaj jak się kupuje safe ścienny, to właśnie jest taki jakby w formie obrazu. Jak się nie ma kupionego sejfu ściennego, to jest taki postawiony ala safe, nie? Klucz francuski tu jest, automat do picia. No niestety trochę głupio jest to, że trzeba płacić do niego dosłownie dolara, żeby go zdobyć, ale nieźle. Tu jest przebieralnia i łóżko. No ale dobra, jak mniej więcej wygląda też akcja z tymi przygotowaniami, nie? Tutaj. Tutaj niestety według mnie, bo powinno być tak, że nie trzeba tego robić. No tak, powiem tak, trzeba się zarejestrować jako szef typowo klubu motocyklowego, nie? Albo na przykład Securo. Uznajmy, że odpalę sobie motocyklowy, bo to mój najbardziej ulubiony typ możliwości, bo wtedy mogę zawsze zawsze opresora. Tutaj na przykład są rzeczy, na przykład maksymalny zysk ze sprzedaży i zysk z części. I tutaj są też różnego rodzaju pojazdy. I na przykład uznajemy, jak chcę wziąć jakiś pojazd, muszę wziąć na przykład opcję, na początkowo wydać na 20 tysięcy.
Okay, cool car, man. Let's get it.
I niestety ten gościu musi mi tu teraz pitolić jak nie wiem co.
Now, my tip for this one is going to take us right back to the Maze Bank Arena. The Duggans have another halftime show on, and this car is the centerpiece, man.
I cóż, co ja mogę jeszcze powiedzieć na ten temat? Na temat tego wszystkiego.
Apparently, it was the one they used in that commercial for Redwood cigarettes. You know, where they run over the dude who's vaping?
Jeżeli chodzi o te wszystkie przygotowania, jest ich bardzo dużo, nie?
<laughs> Yusuf freaking loves that commercial, man. He'll pay you good for this car, for sure.
W niektórych sytuacjach. W stylu na przykład tu są trzy podstawowe, i na przykład trzy są tam jeszcze na górze, nie? Za zadania. Bo te przygotowania dzielą się jakby na dwa kategorie. Przygotowania wewnątrz właśnie złomowiska i przygotowania zewnętrzne, czyli rozsiane po całej mapie Los Santos. W sumie może jak skończę to przygotowanie tutaj, to zaraz pokażę.
Bo w sumie niestety od razu odpaliłem. Pokażę, jak to wygląda z sabotażem. Oczywiście te zrobiłem, właśnie pokazuję też opcjonalne, bo tych opcjonalnych nie trzeba robić, chociaż z reguły polecam, jeżeli ktoś robi pierwszy raz, a nie chce się razu wdupić w na przykład niezłe szambo. Osobiście, jakbym miał ocenić na przykład te zarabianie z złomowiska, bardziej chyba preferuję bardziej tunersów. Dlaczego? Bo tunersi mają coś takiego, że nie ma zbytnio cooldownu na zlecenia, samochody przychodzą w miarę często i nawet jak coś, to po prostu wiadomo, no idzie się na jakieś wyścigi, coś tym innego rodzaju, do tego że level, to coś jakieś 10 tysięcy za level upa. A złomowisko to takich właśnie luksów nie ma, nie? Co najwyżej jest za dostarczone samochody takie od holownika, albo główne kradzieże typowo. No i oczywiście tylko wspomnę, że jak się robi pierwszy raz te misje na przykład główne, na przykład jak ten napad na kradzież, to trzeba typowo, jak się robi pierwszy raz typowo, to zawsze dostaje się te 50 tysięcy tak w postaci premii, coś na stylu ala przy pierwszych przygotowań, pierwszych napadów typowo z na przykład apartamentu, coś w tym stylu, nie? Taki mini buścik, taki na zachętę. Dobra, żartuję do miejsca. Pokażę okazję, jak to wygląda, jak chociażby jedno z przygotowań. Bo te przygotowania nie są jakieś mega wielkie, że o, jakie wielkie przygotowania, jakieś wielkie, nie wiadomo jakie możliwości, nie? Bardziej według mnie ciekawsze są same skoki tutaj akurat niż same przygotowania, bo same przygotowania to takie, no, pitu pitu, situ titu. Bo w sumie tak będę szczerym, to jak na te elementy patrzę, to są tak przeze mnie tak dobrze znane te elementy, że to jest po prostu szok. O fuck, chyba nie ucieknę. A może ucieknę, dobra, nieważne.
You find it? They'll have a list of the other shipments in there somewhere.
Okej, no i trzeba poszukać jeszcze listy warunków. Ciekawe, czy tylko to znajdę, bo czasami mam ważne do tego, że tego nie znajduję. O, to jest to, dobra. Osobiście, jakbym miał polecić ogólnie ten cały dodatek do GTA, to taki jest dosyć średni, nie? Bo w sumie łącznie, jeżeli chodzi o, nie wiem, kupno wszystkiego, na przykład tego, co ja mam w złomowisku, to ja wydałem ponad 5 milionów. No, na przykład ten najlepszy holownik, na pracowników, na kolor wnętrza, na te maszyny podnoszące samochody, no i wiele innych, nie?
There's the rest of the shipments. Take them out so we don't have to deal with any super Duggins on game day.
I ogólnie to tak jest taki do gry, no niby spoko, chociaż mógł być trochę lepszy. Ale w sumie to, co było kiedyś mówione, że poniekąd w sumie poniekąd można jakby zostawić sobie te samochody dla siebie, nie? Które się ukradnie. Chociaż powiem szczerze, ta Rockstar niby daje opcję sprzedaży tych samochodów, ale tak naprawdę to nawet nie da się ich zachować, to raz, a dwa, to jest taka kwestia, że jak spojrzymy na przykład na auto, które możemy sprzedać za 400 tysięcy, nie? Na przykład 400 tysięcy sprzedajemy za auto. Tymczasem na stronie internetowej, typowo w GTA, to auto kosztuje na przykład 3 bańki. Więc no, trochę się nie opłaca. <laughs> No chyba, że po prostu chcemy zarabiać na różnych, nie wiem, możliwościach, nie? W stylu, nie wiem, agencja, czy to nawet jakieś inne takie na kasyno i tym podobne. A i oczywiście te, jak się zrobi te napady z... jak się robi napad cały, ten na samochód, to jak się zrobi napad na samochód, to nie da się odpalić od razu kolejnego, to musi mieć jakiś chyba 20 minut na przykład cooldownu, czy coś na kolejny atak na pojazd. I nie będę potwierdzał tego faktu, że musi minąć te akurat 20 minut, czy też nie, bo nigdy tego zbytnio nie liczyłem, bo zazwyczaj później po prostu albo zajmowałem się swoimi sprawami, albo po prostu bawiłem się w coś innego, albo zajmowałem się czymś innym. O. A jak mówimy o tych przygotowaniach w terenie, to tak one wyglądają. Mamy tylko dwie. To jest zawsze też opcjonalne takie typowe maseczki. Nie trzeba ich robić, ale jak ktoś chce sobie, to będzie tak sobie jakoś tam dorobić sobie jakiś ciekawy będzie napad, to zawsze może, nie? Dobra. Pokażę ci tylko to właśnie jedno przygotowanie w terenie.
Fucking awesome bourbon nearby that carries a shit ton of LS Panic merch. We'll blend right in at the arena wearing that.
A, no i w sumie to jest spoko, że jak się ma te przygotowania w terenie, to zawsze jak się do tego miejsca przyleci, to od razu dostaje się obok miejsca, do którego trzeba wejść i coś zrobić, nie? No i cóż, wchodzę sobie spokojnie, szukam takiej specjalnej torby.
Hello there. I'm here to help.
Chwilę, czy ona nie ma tu... A, jest, obok niej, dobra. Taka fioletowa torba. Co to jest fajne, że tu ma takie dodatkowo jakieś udekorowania wewnątrz tej torby. No i dobra. No i sobie to jest ciekawe, to teraz można typowo już wyjść ze sklepu.
We have more in the back.
No i niestety w tym przypadku akurat mam policję na karku.
Są tylko dwa sobie przygotowania, pamiętam, z różnych napadów, że trzeba wejść do sklepu i coś odebrać, co z tego co pamiętam. Tylko tak, właśnie jak są te ciuchy, to zawsze jest tak, że ten cały Jamal nie opłaci kurna tych ciuchów i potem trzeba uciekać policji. A jak jest na przykład ammunition, to zawsze się wyjdzie na spokojnie, się zaznaczy po prostu broń pod dane miejsce i to będzie chyba z bronią, to pamiętam, to będzie napad na posterunek policji. W sumie jak tak sobie już lecę, to jeszcze mogę wrócić potem tego holownika, nie? Na przykład jak się holuje te pojazdy, to jest taka też bardzo ważna informacja. Mianowicie czasami jak się holuje te pojazdy, to bywają też takie sytuacje, że na przykład właściciel samochodu do was chce podbiec, was na przykład bić pięściami, to macie na przykład możliwości ucieczkę od niego, po prostu zlanie mu po prostu dupska, jak wsiadacie z pojazdu i potem dajecie mu z pięści po twarzy. Potem nic wam nie grozi, że was policja będzie goniła ani nic. Ale też jest druga jakby opcja, albo ci sobie jakby trzecia, bo pierwsza to była to, że normalnie dostarczacie samochód. Trzecia opcja jest taka, że po prostu jak jest ta policja typowo w GTA, to policja może sobie do was taką ala zasadzkę, że poczeka specjalnie na was, aż weźmiecie sobie pojazd, tak jakby obczai, że już pojazdu nie ma i zacznie was po prostu gonić. Będzie chyba wtedy jakieś tam 2-3 gwiazdki pościgu, chociaż chyba to były dwie. Byłem piątka, bo trzy. Już dokładnie nie pamiętam, bo po prostu troszeczkę czasu już tak typowo nie grałem. No i sobie też pokażę, jak to mniej więcej wygląda z tymi rzeczami, nie? Widzicie tu tablicę. No i w sumie jak widać, jak jest ta rozbiórka, to się powoli to auto bardziej się tak jakby rozpada na części, jest bardziej widoczne i tym podobne, nie?
All right, we just gotta strip this bad boy and then the money is all ours.
No i tutaj oczywiście, jak chcecie wiedzieć na przykład, co zrobiliście, to macie tu pokazane na przykład o w terenie, zostanie zrobione na przykład jedno ze trzech, nie? Chociaż to opcjonalne to już jak się komu chce, nie? Tutaj są takie jakby teraz te główne dwa główne. No ale cóż, ja sobie chyba na teraz skończę to robić z tym nagraniem. I w sumie to będzie tyle z omawianego złomowiska. Tak, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Dzisiaj będzie oczywiście krótszy no, filmik na Twitcha, bo kuźwa, jak mówiłem, no filmik z soboty, który idzie na wtorek, to trochę trzeba tam jeszcze porobić. A nie mam zbytnio na to też zbytnio czasu i zbytnio jakichkolwiek dużych chęci do mordowania się z montowaniem z dwoma filmami naraz. <laughs> No to cóż, dzięki za oglądanie. Zapraszam do obserwacji na Twitchu, subskrypcji kanału na YouTubie, bo to bardzo rajduje. Przy okazji macie informacje, kiedy są filmy. No i przede wszystkim fajnie, fajnie jak ktoś zostawi lajka, nie? Bo to też jakoś tam promuje troszeczkę kanał i tym podobne, nie? A ja zajmę się chyba dalej tymi przygotowaniami tutaj na właśnie na ten kradzież auta. Cóż, dzięki jeszcze raz za obejrzenie. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się i siemaneczko.